Siemam przyjacielu, witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pogadamy sobie na temat Overwatcha, czyli chyba tej funkcjonalności przedstawiać nie trzeba, tak? Wielka, legendarna funkcjonalność do łapania cheaterów, którą Valve jeszcze przy okazji Counter-Strike Global Offensive tak się chwaliło, tak zachęcało do korzystania. A tutaj możemy zobaczyć dwa lata w Counter-Strike'u dwójce i ani widu, ani słychu o tej funkcji. Przepraszam, był jeden update, w którym powiedziano, w sensie napisali, że dodają tam funkcjonalność do gry, po czym nikt tego nie widział. I mnie to szczerze zastanawia, bo jest jakaś tam mityczna grupa osób, która niby ma do tego dostęp, która niby testuje to rozwiązanie. Tylko tak, po pierwsze, jestem wręcz przekonany, że jeżeli faktycznie owa grupa ludzi by istniała, to ktoś prędzej czy później nie tyle co by się wysprzęglił, co by się po prostu pochwalił, chociażby jakimś screenem, chociażby czymkolwiek. A do tej pory totalnie, totalnie niczego takiego nie widziałem. Być może pamiętacie, kiedy to właśnie C S dwa był jeszcze w becie, kiedy to niektórzy mieli tylko i wyłącznie jakiś tam limitowany akces, no to pomimo to i tak te informacje po prostu wychodziły, tak? Pomimo to widzieliśmy tam jakieś screenshoty, widzieliśmy jakieś gameplaye i tak dalej, i tak dalej. Nie było ich dużo, bo to nie odchodzi, ale było cokolwiek, a tutaj właśnie nie ma totalnie nic. W związku z czym ja naprawdę mocno podważam jakiekolwiek istnienie właśnie owego Overwatcha, jakiekolwiek jak istnienie jakichkolwiek ludzi, którzy testują owego Overwatcha. I jeżeli tutaj mówimy o niepracownikach Valve, którzy najzwyczajniej w świecie tworzą tą funkcję. No i to jest jakby jedna kwestia, że mi coś bardzo delikatnie rzecz ujmując śmierdzi, że przez tyle lat niby, przez tyle lat, przez tyle miesięcy niby ta funkcja jest testowana, a nikt nie widział, nikt nie słyszał. To mi dosyć nie pasuje. A swoje skiny wymieniam na Pirate Swap. Potężny bank skinów, mega szybka wysyłka i z kodem fijako plus trzydzieści pięć procent premii. Polecam serdecznie. Ponadto należy sobie powiedzieć, że według mnie, co tam jest do cholery jasnej do testowania? Okej, jest nowy silnik w C S dwa względem Counter-Strike Global Offensive, ale to raczej nic nie zmienia. Demka są zaciągane dokładnie tak, tak samo. Demka są nagrywane dokładnie tak samo. Więc cholera jasna, co tam jest do testowania? Ja rozumiem, gdyby to była, nie wiem, nowa mapa, nowy granat, nowa broń, no to pole do testowania jest gigantyczne, żeby tutaj przetestować. Ale tutaj o co chodzi? Jakby to jest system, który tak na dobrą sprawę jeden do jeden przechodzi do tej gry i tutaj się nic nie zmienia. Więc samo to testowanie, muszę przyznać, że kiedy tylko to zobaczyłem, no śmierdzi jak cholera, no bo tutaj nie ma co zbytnio testować jako tako. I to jest dosyć zastanawiające. Więc ja bardzo mocno podaję pod wątpliwość jakąkolwiek, że się tak wyrażę, o kuźwa, no naprawdę coś takiego musiał dupnąć. Ja pierdzielę. Tak czy siak ja w ogóle podaję pod wątpliwość jakąkolwiek integrację właśnie Overwatcha z Counter-Strike'iem dwójką. Według mnie to się mogło jeszcze nawet nie wydarzyć, tak na dobrą sprawę. I wtedy mnie fascynuje, po co w ogóle o tym jako tak opisać. Bo przecież wiele elementów zostało w Counter-Strike'u Global Offensive, nie przeszło do C S A dwa i jakoś nie trzeba było o tym pisać, czy nie wiadomo jakich statementów robić. Po prostu ludzie na najzwyczajniej w świecie albo o nich zapomnieli, albo co jakiś czas ktoś tam sobie przypomni i coś powie, no ale na ogół nie gadać no, o tym cały czas. A w ten sposób, kiedy tylko i wyłącznie w jakiś sposób podbili ciekawość community, mówiąc o tym, że ej, no coś takiego jest dodawane, że ej, coś takiego jest tutaj gdzieś tam testowane i tak dalej, no to tylko i wyłącznie w jakiś sposób się przypomniało, że ej, była taka opcja, faktycznie Mayday, gdzie mamy taką opcję, no nie? Więc totalnie nie rozumiem tego zachowania, nie rozumiem po co, na co coś takiego w ogóle ym, ma, miało się wydarzyć, jeżeli Valve nie planuje tego Overwatcha dodać. Bo jeżeli planuje, no to jak najbardziej spoko, tylko tak jak mówię, nie rozumiem, na co czekamy. Ta funkcjonalność powinna przejść jeden do jeden, tam nie ma większych zmian. Mam wrażenie, że z perspektywy stricte technicznej to wszystko wygląda dokładnie identycznie, więc jakby gdzie jest problem, no nie?
W ostatnim czasie, jak być może wiecie, weszła dosyć ciekawa aktualizacja z czymś takim jak True View, czyli tak jakby właściwe spojrzenie, właściwy widok, coś takiego. Jest to aktualizacja właśnie do demek, czyli coś, na czym bazuje Over-, Overwatch, ale najpierw True View, tak? Jest to nowa funkcjonalność, nazwijmy to sobie, dzięki której faktycznie oglądając to demko, widzi się faktycznie to, co się działo. Tak, ja już tutaj się spuszczałem na tym kanale o tym, że według mnie to jest absurdalne, żeby robić dużą aktualizację, nazywać ją dużą aktualizacją, coś, co powinno działać od początku. I nagle otwa-, odpalać szampana po kilku latach od wprowadzenia w ogóle funkcji demek i tak dalej, że nagle zrobiliśmy, że te demka jakkolwiek działają. No to jest tak trochę na głowie postawione, tak? No nie oszukujmy się. Zarąbista batla zgarnięta. Hip hip hura. Tak czy siak, należy sobie powiedzieć, że jednak według mnie to jest na głowie postawione, że Valve robi duży update z tego, że naprawiło jakąś funkcjonalność, że od teraz ta funkcjonal-, funkcjonalność działa. Tak jak też o tym mówiłem, daje tutaj faktycznie prawdopodobieństwo na to, że być może faktycznie jest to na tyle ciężkie do zrobienia, że nie bez powodu też mamy przykłady z innych gier, że sobie z tym nie poradzili. W związku z czym faktycznie może nie rozumiem potęgi tego to właśnie rozwiązania. Biorę to na klatę. Tak czy siak, jeżeli sobie patrzymy z tej perspektywy, że Valve dodało tego TrueView, no to jakby na to nie patrzeć, demka są wykorzystywane do tego, żeby po pierwsze w jakiś sposób analizować swoją grę czy grę innych i tak dalej, po drugie, żeby robić sobie jakieś tam highlighty, no i po trzecie właśnie do tego Overwatcha, no bo jakby na to nie patrzeć, przy Overwatchu głównie się bazuje właśnie na tym systemie demek, tak, że właśnie można sobie to oglądać i tylko dzięki temu to w ogóle może działać ta funkcjonalność jako tako, no nie? W związku z czym faktycznie dało to trochę do myślenia, no bo jakby na to nie patrzeć, jest to aktualizacja wręcz idealnie przygotowująca całą grę, całą infrastrukturę na owe rozwiązanie, jakim jest Overwatch, więc pytanie, czy moglibyśmy się czegoś takiego spodziewać? No i teraz, według mnie osobiście, jeżeli Valve tak na dobrą sprawę nie tyle, że mamy potwierdzenie, ale bardzo często, bardzo głośno mówi się o tym, że Valve pracuje nad dużym nowym antycheatem, tak? Ostatnio mieliśmy taką poszlakę ze strony właśnie deweloperskiego środowiska Deadlocka, w którym to mówili oni o tym, że po prostu teraz coś nowego jest wdrażanego, że jakaś nowa funkcjonalność i tak dalej, i tak dalej. Mówiłem o tym w jednym z ostatnich filmów właśnie jakby stricte newsowych, więc polecam Ci oczywiście obczaić. Tak czy siak faktycznie coś było na rzeczy. Według mnie, jeżeli Valve będzie już działało z większym e, antycheatem, no to bez sensu według mnie jest, żeby go z- zostawiało tylko i wyłącznie stricte na jedną grę jako tako. Myślę, że oni patrzą na to bardziej globalnie i będą chcieli owego antycheata wykorzystać też do innych tytułów. Nie mówię, że do od razu do wszystkich, bo to byłoby chyba dosyć ciężkie, żeby do wszystkich gier był jeden antycheat, no nie? Ale rozumiecie, o co chodzi, że niektóre jakby kwestie silnikowe, nazwijmy sobie tego antycheata i tak dalej, mogłyby przejść spokojnie między tytułami. W związku z powyższym w takiej sytuacji w jakiś sposób mogłoby dojść do sytuacji, że faktycznie byłoby to testowane na innej grze, a wydaje się, że Deadlock jest wręcz idealnym tytułem do tego, bo jest tam w tej pierwszej fazie, w tej alfie czy becie, w związku z czym jest poligon doświadczalny, można testować i jeżeli nagle się okaże, że ten system kompletnie nie działa, albo wręcz w jakiś sposób ułatwi jeszcze cheatowanie, no to łatwiej, lepiej, żeby coś takiego się stało na Deadlocku, niżeli właśnie w owym C S-ie. Więc należy sobie oczywiście z tego zdać sprawę i wydawałoby się faktycznie to jako plan, który ma ręce i nogi, tak? Czyli tworzymy jakieś nowe rozwiązanie antycheatowe ogólnie, testujemy go na grze, która ma dużo graczy, ale z drugiej strony jest w takiej fazie, że jakiś fuck up tam wszyscy ludzie wybaczą i wydaje się, że to ma po prostu, jakby na to nie patrzeć, ręce i nogi. W związku z czym faktycznie z tym antycheatem mogłoby to pójść w tą stronę, tylko że wtedy, no właśnie, Co tu ma robić Overwatch? Jeżeli jest wprowadzany nowy anti-cheat, który tak jak Valve często zresztą sygnowało W A C-a, no to uważało, że jest to system nieomylny, tak? Że jeżeli on już tutaj w jakiś sposób coś sprawdzi, coś wykryje, no to on się zgadza i nie ma co się z nim kłócić. Więc jeżeli Valve tutaj będzie szło za ciosem i będzie dalej wprowadzało nieomylny system, który tak na dobrą sprawę tylko i wyłącznie dobrze jest w stanie wskazać, czy ktoś cheatuje, czy nie, no to ten Overwatch tak trochę by się to wszystko kłóciło, no nie? Że z jednej strony mamy nowy, cudowny, nieomylny system, a z drugiej strony mamy rozwiązanie najprostsze na świecie, to znaczy graczy oglądających innych graczy i oceniających, czy cheatowali, czy nie. Więc to mi się tak trochę nie łączy. No ale z drugiej strony czemu by też nie? Czemu w jakiś sposób tego systemu nie wspomóc? Albo czemu by chociażby nie upatrzyć z tej perspektywy, że niektórzy najzwyczajniej w świecie lubili i mieli fan zrobienia owych Overwatchy. W związku z czym też jakby na to nie patrzeć, według mnie to by byłoby nie najgłupsze, żeby po prostu może nie podchodzić do tego na zasadzie, czy to na pewno ma uzasadnienie i tak dalej, tylko po prostu jest to jakiś inny tryb, gdzie Valve sobie zdaje sprawę, że ludzie z tego lubili korzystać, że Valve lubili w ten sposób spędzać czas, bo grą bym tego chyba nie nazwał, w związku z czym czemu by też z tym nie lecieć. Według mnie miałoby to ręce i nogi i według mnie ma to rację bytu. W związku z czym gdzieś tam faktycznie Overwatch moglibyśmy się go spodziewać, bo czemu by też nie. Z drugiej ze strony nie widzę większego potencjału na, że się tak wyrażę, jakieś nie tyle co inne tryby gry, co na coś, żeby Valve faktycznie mogło coś takiego jeszcze dupnąć w okresie około majorowym. Widzieliśmy rok temu to był Train i faktycznie jest szansa na jakąś mapę czy coś takiego, aczkolwiek mam wrażenie, że Overwatch wpisuje się idealnie w taką dywizę update'u przed właśnie majorowego. Na zasadzie jest to zmiana, która stricte na majora nie wpłynie, która w jakiś sposób gdzieś tam przykuje jeszcze uwagę community, na tyle, by w jakiś sposób jeszcze dodatkowo dohypować ludzi do tej gry, bo wiadomo jest, że taki Overwatch czy jakaś nowa mapa wpłynie na to, że więcej osób w jakiś sposób wróci do owego tytułu, czy chociażby się nim zainteresuje. Więc warto oczywiście sobie z tego zdawać sprawę, że Valve może też podejść tego, z tej perspektywy po prostu, żeby przyciągnąć jakoś ludzi, zrobić szum, a jak dobrze wiemy, każda aktualizacja, dosłownie każda, powoduje gigantyczny szum, jeżeli chodzi o C S A dwa, w związku z czym należy sobie oczywiście z tego zdać sprawę. I w ten sposób Valve w jakiś sposób nie tyle co by odkupiło swój wizerunek, ale myślę, że gdzieś tam wyszłoby na prostą z tej perspektywy w ostatnim czasie wprowadzenia update'u, który wielu ludziom uprzykrzył życie, bo zmienili wartość kosy i tak dalej, i tak dalej, przynajmniej taka jest narracja community, więc myślę, że byłoby to na pewno nie najgłupsze. Nie najgłupsze jest też się zainteresować giveawayami, tutaj oczywiście na CaseHugu, albowiem trwa obecnie aż pięć takowych. Wystarczy, że z kodem fijako wpłacisz minimum osiem złotych, kod fijako wpisujesz sobie w tym miejscu, otrzymujesz dzięki temu cztery złote na start i dwadzieścia procent, jeżeli chcesz wpłacać. E, oczywiście jest to opcja tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. E, pięć giveawayów trwa, dołączasz tego za trzydzieści pięć złotych, bierzesz udział we wszystkich, gdzie jak to możesz zobaczyć, trochę uczestników tu bierze udział. Tymczasem dzięki za oglądanie do końca, mam nadzieję, że się podobało i że widzimy się klasycznie już jutro. Trzymaj się, strzała!